Siemanko, siemanko wam wszystkim z tej strony WojtekPlayGames i nie chce mi się nawet już o tym mówić, próbuję to nagrać, nie powiem który raz. Ach, posłuchajcie, przepraszam was bardzo, że nie było długo trzeciego tego odcinka, bo coś mi się z Minecraftem działo i z Frapsem przy okazji, nie wiem, o co chodziło w ogóle, co się pomieszało. Może wam powiem, co zrobiłem. Przedostałem się do takiej, no widzicie tutaj, gdzie się mobki spawnują, wziąłem to, wydobyłem. Y, udało mi się zebrać y, diaksy, bo wcześniej jak chciałem zrobić odcinek trzeci, jeszcze wcześniej, zanim teraz robię, to udało mi się diaksy wykopać, chciałem to wstawić, ale mówię, albo się dźwięk nie nagrał i wideo, nie wiem, miało jakieś dziwne takie... Szkoda gadać. Tak, a więc zaraz sobie wykopiemy coś. Ach. Przepraszam, cięcie zrobię. Witam was po krótkim cięciu. Tak jak już mówiłem, dużo rzeczy udało mi się zrobić. Czekajcie, słowki sobie poprawię, ok. Ym, a więc teraz pozostaje nam tylko jeden problem. Jak się stąd wydostać? O rany. Może w trochę w pechowym miejscu zacząłem odcinek, ale dobra, nieważne. Ciśniemy! O, tam widzę lawę. Albo to jest coś oświetlonego przeze mnie. Nie! O, o, proszę bardzo. Przy lawencji jest zawsze ten. Aha, ja też byłem. Tak, mówię, bardzo dużo zrobiłem, odkąd nie nagrałem trzeciego odcinka, bo coś mi się z Frapsem działo i z Minecraftem. Zresztą jak już wspominałem. Ile tu już żelaza w ogóle pójdę. Dobra, muszę się stąd wydostać. Tylko jak? Czekajcie, mam dirta. Nie, mam tylko kamień. Dobra, muszę oszczędzać, muszę być oszczędny. Ja każdy surowiec traktuję na poważnie. Ech. Mm, przepraszam was, jeśli słychać na przykład jakieś takie cienkie jakby odgłosy, ale nie wiem, bo dzisiaj od, oczywiście jest Sylwester, dlatego dzisiaj zebrałem dupę w troki i postanowiłem to nagrać i naprawić przy okazji Minecrafta i Frapsa. I nie, nie wiem, czy już mówiłem, a kurde, jak oni się tam drą, ja pierniczę, dobra. Jak już, yy, nie wiem, czy w zasadzie to mówiłem, ale gramy na wersji jeden pięć dwa. Dlaczego? Tamten Minecraft, na którym ogólnie grałem, się zepsuł. To jest, wiecie, u mnie żadna nowość w zasadzie. Ej, myszką cię tnę. Dobrze, już jesteśmy na powierzchni. Prawie. Ym.
Przepraszam, tutaj mówiłem coś do kolegi. Oj, coś chyba telefon tam ma. Dobrze, udało nam. Przepraszam was, że tak dużo cięć. Czekajcie, Minecraft ściszę, ale naprawdę, naprawdę, ale tak już naprawdę, naprawdę mnie to denerwuje, ciągle mi ktoś wbija do pokoju. To jest naprawdę... Kurde! Nie! Gdzie mam swój dom? Nie. Fuck! Nie! Nie, nie, proszę nie, nie. Ja swój domeczek gdzieś powinien mieć... Czekajcie, może wejdę na jakieś wysokie ten... Kurde, gdzie ja w ogóle jestem? Nie, słuchajcie, ja chyba muszę tam zejść i odnaleźć swój dom. Kurde. Wiecie co? Muszę zrobić cięcie. Ja nie mogę. Dobrze, ja robię cięcie, widzimy się, jak znajdę mój dom. Obym znalazł. Dobra, słuchajcie, nie, nie wiem, czy znajdę mój dom, ale obawiam się chyba, że yy, nie, ponieważ... <gasps> Jest! Ale mam szczęście! Mój dom! Boże, jak się cieszę. Tak, część widzów pomyśli, że to specjalnie, ale nie. Serio, naprawdę, ale super, znalazłem mój dom. O, mało F P S-ów, ale to... O kurde, ale to zwalenie... Zwal... Boże. Ale to głupio wygląda. Takie zwalone te okna. A, dobrze. Mhm. No to dobra, idziemy spać. O, znowu klawisz T mi odpadł. O, jaki piękny dzionek. Co ja tutaj mam? Trochę... O, żelazo do żelaza. O, jeszcze muszę przetopić. O kurde, ja to bogaty jestem. Prawie. Wiecie co, dobra, włożę to tutaj na pałę. Tak, jest oczywiście ze mną mój kolega, pewnie już żeście słyszeli.
Jo, no tak.
Pewnie zgadniecie, kto to. Ach. Dobrze. O, moja... Kurde, nie! Nie! Nawet nie będę mówił, witam was po krótkim cięciu, bo to już mówię chyba dziesiąty raz. No niestety, znowu miałem wbicie do pokoju i ciężko mi się teraz nagrywa. Ale jest git. W ogóle tutaj też właśnie zrobiłem piwniczkę już jak to się swoje urządziłem przez te nieudane odcinki. A piwniczka jest na wszelki wypadek. E, dobrze, głównym... A nie, w zasadzie to ja mam dużo tego mięcha. Kurczę.
Ach. Ach. Tak. Hech, dzisiaj będzie picie szampana i siedzenie do rana. Nie no, jakie rapy normalnie idą dobrze. I mam Steve'a. Jeszcze się do wody. Dobrze, idę uprawiać mocną farmę. Która nie wygląda jak farma. I nie jest farmą, ale dobrze. Dobrze, mogę coś tutaj zebrać? Gówno mogę zebrać. No nie, jeszcze się podeptało. Mam motykę przy sobie. Nie no. Nic mi dzisiaj nie wychodzi. Ah, nie, nawet nie, nie chcę wam mówić, dlaczego mam ciągle wesoły humor, ale to mnie wszystko śmieszy. Ja tutaj siedzę, nagrywam, u ten, y, męczę się strasznie, podciągam rękawy, a oni co tam siedzą i imprezują. Ja zaraz im pokażę, jak się ba-, ba-, bawią dzieciaki, kurde. Nie, nie ma lipy. Skończyło się. Ja pierniczę, błagam, abyście tego nie słyszeli, ja tego nie przeżyję. Znowu będę się musiał mordować. Pójdziemy do naszej kopalni. <laughs> Nie. Bosiu. Nie, nawet mam nadzieję, że tego nie słyszycie, bo to jest po prostu przekracza, przekracza wszelkie pojęcie. Boże. Zaś się zleję ze śmiechu po prostu, nie.
Rozwala system.
<laughs> Tak. Zaraz mi Windows wyskoczy error. Wszyscy imprezują bez siebie. <laughs> Cienki. Czekaj. <laughs> Moja kopalnia jest taka porąbana. Dokopałem się aż do bedrocka. Tak, przyznam się. Wyobraźcie to sobie, że znalazłem tutaj diaksy. O kurde, jak tu ciemno. Jak w dupie u murzyna. Ja, ja nawet pochodni nie pomogę. O kurczę. Tak, muszę obejrzeć jakiś poradnik, jak rozwalić bedrock. Ale nie jest jak tu ciemno, jak ja nie widzę tego. Dobra, i tak gówno tu jest. Mm, a nie, w zasadzie możemy zacząć kopkać. Kopkać. I dokopiemy się do diaksów, i szmaragdów, i innych jakichś fascynujących rzeczy, które mnie jeszcze nigdy nie napotkały. Hmm, mądrze, mądrze. Patrzcie, jak ja cisnę tą łopatą, kurde. Przydałoby się diaksowe coś zrobić. No, i jak zwykle jestem nieprzygotowany, zero pochodni, niczego. Nie, wiecie co? To jest po prostu, ja się chyba nie nadaję na kopanie, na górnika.
<laughs> Nie, wybaczcie, ale jak ja słyszę te rozmowy, to po prostu łzy w oka, w oczu, Boże. W kanaliku stoją. <laughs> Boże, nie! No kurde.
Papryk kazał.
Proszę cię.
I tak tego nie obejrzę.
No co nie obejrzy? Mają mnie wszyscy oglądać, słyszycie? O kurde! Ja pierniczę! I widzicie, jak tu mam się czuć bezpiecznie? Mówią, że Minecraft odmieni twoje życie i w ogóle. Kurde, właśnie widzę, bym zginął. Mając na sobie diaksowe. Kumacie to? Ja, ja, ja bym się załamał psychicznie.
Minecraft odmieni twoje życie. <laughs> Ej, co Minecraft odmieni twoje życie. A to tak lawa na ciebie.
No naprawdę? Ja nie mogę. Ale to dobry znak. Tam, gdzie lawa, tam są diaksy. Da, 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 da. Da, da, mam, wiecie, taką super wskazówkę, którą już dawałem chyba przez resztę odcinków. O shit! A, a, nie, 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 nie. O kurde. Chciałem sobie jakoś to oświetlić, ale widzę, ta lawa mi nie daje ten spokoju. No. Lag. O. <laughs> Nagły spadek F P S-ów. Problemy techniczne. Error. Za niedługo będę kończył, chociaż nic sensownego dzisiaj nie zrobiliśmy. Chociaż w zasadzie zgubiłem swój dom, ale go odnalazłem. Wy... Wykopiemy coś. Nie no, mój kolega tutaj siedzi, <laughs> śmieje się ze mnie, Boże, jaki ja jestem amator. To jest po prostu... Wiecie, co jest w tym wszystkim najgłupsze? Krystian, proszę cię. Najgłupsze jest w tym, naj, najgłupsze jest w tym wszystkim to, że zawsze jak coś nagrywam, to czuję się, jakbym miał po prostu jakieś, nie wiem, że po prostu gadam bez sensu do siebie.
Papryk.
W zasadzie to prawda, ale to ma sens, bo gadam do was, jeśli mnie słyszycie. <gasps> Mam kabla! Mam... Kabla. Kabla. I złoto! Chociaż za bardzo...
I lawę.
Chociaż za, za bardzo dużej podniety nie ma, że mam złoto, bo ogólnie złote rzeczy to są dziadowe rzeczy. To tam, wiecie... O, ale dużo tego złota. Przydałaby się pochodnia. Hech, że tu nie ma na takiej wysokości węgla. Cienki. O, to mi daje światło trochę. Kabelek. Ej, zaraz, ale ja mam pomysł, wiecie gdzie... A nie, nie, kurde. Niestety nie mam patyka, bym zrobił ten. Yy, dzięki patyku bym... Boże, co ja gadam. Gdybym zrobił dźwignię, to bym mógł postawić trochę redstone'owego kabelka i bym trochę sobie to porozświetlał. O, patrzcie. Patrzajcie. Normalnie kopalnia kabla. Czemu nie, zna nie znajduję nic sensownego? Coś, co by odmieniło mój żywot. <laughs> A, no właśnie, wiecie co? O, przepraszam was za to, ale no musiałem zjeść, miałem znowu wjazd do pokoju. Tak, wiem, że Sylwester nie powinienem nagrywać, ale uparłem się i po prostu no nie chciałem z tym dłużej zwlekać. Zwlekać, znaczy się. W zasadzie tutaj... Poczekajcie, czy ja widziałem? O nie. To jest fajne, to jest to, że to można rozświetlać. To to... Nic z tego nie było. No dobra, nie, niech to mi tutaj lepiej rozświetla jak na razie, okej. Dobrze. Mm. Nie wiem, co bym mógł jeszcze z wami zrobić. Kurde, jakie to jest... To jest pozbawione sensu to moja kopalnia. Żadnej mapy, niczego. O, shit! O rany, przepraszam za tą chwilę ciszy, ale... Miałem taki stres teraz, jak ta lawa się tak lała. O rany. Ach. Wiecie co? Chyba znowu zrobię już niedługo przerwę z tymi odcinkami Survival z Wojtkiem, bo jak ja mam w taki sposób pracować, że co chwilę mi ktoś wbija do pokoju, to ja chyba podziękuję. Chociaż, ale to też jest niewiadome. Pamiętajcie, to od was zależy. Czy chcecie, czy nie chcecie. Ja zaraz też będę kończył, bo znowu mi, wiecie, rodzina wbije do pokoju i się skończy. Idę sobie stanę. Mówię, to, to jest... No nigdy więcej w Sylwestra nie nagrywam. To wam mówię od razu. Nie no. Błagam. Powiedzcie mi, że tego nie, nie, nie słyszycie w komentarzach. Błagam, napiszcie mi tak. Ja zresztą zaraz też będę kończył, tylko wyjdę na powierzchnię.
Najwyżej na koniec odcinka powiem, że dzisiaj mało zrobiliśmy, nie wiem, wstawię może jakieś fajne, nie wiem, śmieszne zdjęcia z czymś, albo nie wiem, jakiś krótki filmik, nie wiem, takie jak w necie są sławne. To znaczy, no wiecie, typu jestem hardcorem, coś w tym stylu. Albo jakiś pokaz slajdów. Tak.
No, takie coś.
Bo mówię, no nie da się nagrywać. Naprawdę. Musicie mi uwierzyć. <laughs> Kurde, drzwi zasrałem. <laughs> Jak do stodoły. Niedobrze, słuchajcie, to życzę miłego oglądania moich słynnych zdjęć. <laughs> Życzę, życzę miłego seansu.